Matko, cóż za straszne odgłosy.
Kolejne pułapki?
Kudłaty!
Scooby-Doo, jak dobrze cię widzieć.
Kudłaty, wszystko w porządku?
Skoro tu jesteście, to już tak. Może przystaweczkę?
Szybko! Musimy stąd uciekać!
Ale spokojnie. Jak dają, to brać. To moje życiowe motto.
Odsuń się!
Czy teraz możemy iść?
Tak, pojedzone.
Już za późno.
Tapeta zniknęła.
Nie wiem jak, ale namieszaliśmy w biegu wydarzeń. Telefon zupełnie przestał działać, tak jakby cała technologia w ogóle zniknęła. Porażka.
Święte słowa!
O!
Ha! Nareszcie! Teraz, gdy mam już Excalibur i akt abdykacji podpisany przez Sir Norvilla.
Akt abdykacji?
Tak! Zgodził się za jedzenie. <laughs> Mam to na piśmie, na legalu.
Kudłaty, poważnie?
Na co mi tron, kiedy mam herbatkę i coś do niej? <laughs>
Teraz dzięki aktowi i mieczowi stałam się prawowitą władczynią całego Kamelotu!
Chyba że cię powstrzymam!
Wydaje ci się, że mnie pokonasz? <laughs> Jestem najpotężniejszym magiem wszechczasów! Ale ta walka będzie smokowita! Smak smok, czajcie? To mój durny żarcik w klimacie sucharów, które tak lubicie sobie w kółko opowiadać.
O, mało śmieszny.
Smok!
O, oj, to kiepsko. Au.
Jestem Morgana Le Fay, władczyni Kamelotu i jestem głodna!
Kochani, ten stół jest bardzo wytrzymały, ale niestety chyba nie aż tak.
Będziemy potrzebować prawdziwej magii, żeby się wykaraskać. Jesteś już mistrzynią?
Nie, ale akurat wiem, co działa w każdej sytuacji.
Czyli?
W nogi! Za mną!
Jeśli nie lubisz ognia, uciekaj ze smoczej jamy!
Przede mną nie uciekniecie!